Swastyki na Bobrku. W czerwcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku kierownictwo Huty Bobrek zaalarmowało Bytomską Służbę Bezpieczeństwa o akcie wrogim Polsce Ludowej. Aktem tym było ukazanie się hitlerowskich swastyk oraz liter S S na Wydziale Wielkich Pieców. Błyskawicznie przeprowadzone śledztwo pozwoliło na ujawnienie sprawcy wrogiej działalności. Huta Bobrek od samego początku uznawana była za jeden z najważniejszych obiektów przemysłowych Bytomia, gdyż jej produkcja związana była także z obronnością kraju. Jak zapisano w datowanym na dzień dwudziestego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku postanowieniu o założeniu teczki obiektowej dotyczącej Huty Bobrek. Z uwagi na ważność obiektu stanowi ona punkt zainteresowania ośrodków państw kapitalistycznych. W czasie okupacji rozgałęziona była na tym obiekcie siatka kontrwywiadowcza Abwehry, której to pracownicy są do dnia dzisiejszego na poszczególnych wydziałach i mogą być wykorzystani do działalności szpiegowskiej. Ponieważ kierownik Abwehry znajduje się w Niemczech Zachodnich. Za najważniejsze wydziały huty, odgrywające dominującą rolę w pracy, funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa uznali stalownię, koksownię, Wydział Utrzymania Ruchu oraz Wielkie Piece. I to właśnie na terenie tych ostatnich w dniu dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku ujawniono wymalowane swastyki oraz napisy S S i O A S. Napisy te wymalowane zostały wapnem na przełączniku przymocowanym do konstrukcji nośnej suwnicy granulacyjnej. Jak stwierdzili, przybyli natychmiast po powiadomieniu przez kierownictwo huty, funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa, swastyka oraz napisy wymalowane były na całej przestrzeni wyłącznika. Stwierdzono także, że powstały one na zmianie nocnej, około godziny piątej trzydzieści. W trakcie przeprowadzonych czynności wstępnych ustalono, iż w trakcie zmiany nocnej w pobliżu tego miejsca pracowało około piętnastu osób. Po rozpytaniu pracowników zatrudnionych na tej zmianie oraz po porównaniu charakteru pisma z książki raportowej wytypowano podejrzanego, którym stał się dziewiętnastoletni wówczas Ingold K. Młody wiek podejrzanego wykluczał jednocześnie jego potencjalną przynależność do szpiegowskiej siatki pozostałej po działającej w hucie komórce Abwehry.
Kawaler, bezpartyjny, wykształcenie sześć klas szkoły podstawowej, ustalili na szybko esbecy, działającej w hucie swojej agenturze postawili zadanie zebrania konkretnych informacji dotyczących ustalenia sprawcy wykrytego właśnie zdarzenia. Pierwszy meldunek od tajnego współpracownika noszącego pseudonim Wilik przyszedł już w dniu czwartego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Współpracownik podał, iż w rozmowie z mistrzem zmianowym Pawłem S. Dowiedział się on, iż napisy wymalował, podejrzewany już o to przez Służbę Bezpieczeństwa, właśnie Ingold K. Na podstawie tej informacji funkcjonariusz Służby Bezpieczeństwa przeprowadził rozmowę z wymienionym mistrzem zmianowym, który wyjaśnił, że osobiście nie widział Ingolda, jak ten malował swastyki i napisy, ale wskazał dalszych świadków, od których on sam dowiedział się, że autorem napisów jest właśnie on. Świadkowie rozpytani przez Służbę Bezpieczeństwa na tę okoliczność zeznali, iż faktycznie widzieli Ingolda na zmianie nocnej, gdy ten malował coś na przełączniku. Po odejściu Ingolda K. od przełącznika, gdy wyżej wymienieni doszli tam, zauważyli na przełączniku namalowaną swastykę i inicjały S S i O A S, zapisał w swoim raporcie bytomski esbek. Kolejny świadek zeznał natomiast, iż Ingold K. w rozmowie z nim przyznał się mu do wykonania napisów, lecz w jakim celu to zrobił, nie powiedział. Wiedza, jaką zgromadzili funkcjonariusze S B, została następnie przekazana do Wydziału Śledczego Służby Bezpieczeństwa w Katowicach w celu rozpatrzenia i ewentualnego wszczęcia śledztwa przeciwko młodemu pracownikowi Huty Bobrek. Dochodzenie w tej sprawie zostało wszczęte w dniu siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, a śledztwo prowadzone pod nadzorem Prokuratury Wojewódzkiej w Katowicach kilka dni później, w dniu dwudziestego szóstego lipca tego samego roku. W ramach czynności po przesłuchaniu wszystkich świadków, funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa z Katowic zaplanowali na dzień trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku przeprowadzenie w godzinach porannych rewizji w mieszkaniu Ingolda K., a po jej przeprowadzeniu zatrzymanie go do decyzji prokuratora. Celem rewizji będzie odebranie przedmiotów służących do popełnienia przestępstwa, zapisał w planie śledztwa z dnia dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku oficer śledczy Katowickiej Służby Bezpieczeństwa. Ingold K. zgodnie z planem został zatrzymany. Pomimo iż przyznał się do popełnienia zarzucanego mu czynu oraz wyjaśnił, że nie zdawał sobie sprawy ze szkodliwości tego rodzaju przestępstwa, Prokurator prokuratury wojewódzkiej w Katowicach zastosował wobec niego areszt tymczasowy do dnia trzydziestego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Finalnie jednak Ingold K. przesiedział w areszcie do dnia czternastego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Sąd Powiatowy w Bytomiu, do którego trafiła w styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku jego sprawa, za popełniony czyn skazał go na sześć miesięcy więzienia, z uwzględnieniem okresu przebywania w areszcie tymczasowym, wyrok ten zawieszając jednocześnie na okres trzech lat. Ingold K. nie wrócił zatem do więzienia. Wydział Śledczy Katowickiej Służby Bezpieczeństwa uznał ten fakt za nieuzasadniony, nie podjął jednak żadnych działań w celu jego zmiany.